Środa, dwudziestego czwartego maja, Karolina Paras, witam Państwa i zapraszam na informacje piotrkowskie. Dziś w programie o egzaminach ósmoklasistów, o tym, jak będzie wyglądała hala gimnastyczna przy szkole podstawowej numer dziesięć oraz o tragicznym pożarze na ulicy Kwiatowej. Giełda tematów, stres, niepewność, dreszczyk emocji. Co będzie? Egzaminacyjny zawrót głowy po maturzystach przeżywają teraz uczniowie ósmych klas szkół podstawowych. Ale jak to zwykle bywa, strach ma wielkie oczy i egzamin okazuje się pestką.
Chwila oczekiwania na zadania przygotowane na arkuszu egzaminacyjnym jest najtrudniejsza, mówili ósmoklasiści. Ale źle nie będzie, dodawali pedagodzy. Zdobyta wiedza przez osiem lat nauki i koniczynka na szczęście w efekcie musi się udać. Egzaminy uczniów klas ósmych to nie tylko podsumowanie nauki w szkole podstawowej, ale przede wszystkim jest to przepustka do wybranej szkoły średniej. Zdobyta na egzaminie ilość punktów będzie decydująca o tym, czy uczeń dostanie się do wybranej szkoły.
Ten egzamin to stres dla was?
Dla mnie nie, było bardziej się stresuję, jakie są wyniki już po egzaminie. Mhm.
A o wyniki tutaj walczycie.
No oczywiście, jak najlepsze.
Egzamin ósmoklasisty to stres czy pestka?
Bardziej stresowałem się przed pierwszymi próbnymi, teraz już ten stres wydaje mi się, że zszedł. No i jestem z siebie zadowolony.
Ósmoklasiści mierzą się z trzydniowym egzaminem, za nimi już język polski oraz matematyka. I jak się okazało, te dwa przedmioty to dla nich pestka. Egzaminy okazały się prościutkie, mimo że na przykład na egzaminie pojawiła się lektura, której nie obstawiali na giełdzie tematów.
Spodziewałam się czegoś bardziej trudniejszego, a okazało się bardzo łatwe.
Łatwe, bo?
No i w ogóle Balladyna to w ogóle taki najłatwiejszy jak dla mnie, w sensie lektura, jeżeli chodzi o lekturę, to na egzaminie to dla mnie to było najłatwiejsze akurat.
Tego się spodziewaliście? Na to obstawialiście tuż przed egzaminem?
Nie, ja totalnie stawiałam na kamienie na szaniec, Quo Vadis albo Pana Tadeusza, a jak zobaczyłam Balladynę, to się ucieszyłam i to bardzo.
Fajnie, że była balladyna?
No, nie spodziewałem się balladyny, bardziej celowałem, że będą kamienie na szaniec, ale było dobrze.
Przed nimi egzamin z języka obcego i to właśnie ostatniego egzaminu ósmoklasiści boją się najbardziej.
Ja najbardziej się boję angielskiego.
Dlaczego?
No, tak średnio mi z angielskim idzie.
A matematyka?
No, tak średnio. Najlepiej polski, później matematyka właśnie tak w kolejności.
Według mnie ten polski jest najłatwiejszy, później matematyka i angielski. Angielski według mnie jest najtrudniejszy.
Dlaczego wy wszyscy mówicie, że angielski najtrudniejszy?
No, <laughs> no to jest jednak język obcy, to nie jest y, Mamy trzy godziny w ciągu tygodnia, nie tak jak polski pięć godzin.
Wyniki egzaminacyjnych zmagań uczniowie poznają online trzeciego lipca.
Egzaminy ósmoklasistów odbywają się we wszystkich piotrkowskich podstawówkach, również w remontowanej szkole podstawowej numer dwanaście. Możliwość zdawania egzaminu w swojej szkole to była obietnica miejskich urzędników, złożona uczniom i ich rodzicom tuż przed startem remontu szkoły.
Zgodnie z zapowiedziami i składanymi uczniom i ich rodzicom obietnicami, uczniowie szkoły podstawowej numer dwanaście egzamin piszą w swojej szkole. To dobrze, mówią uczniowie remontowanej placówki, bo zawsze lepiej być u siebie.
W końcu tyle lat tu spędziliśmy.
Ogólnie to fajnie, że, że tutaj, żeby się tak pożegnać z tą szkołą, tak ostatecznie.
Tak, bo tutaj jesteśmy przyzwyczajeni, przez prawie osiem lat chodziliśmy, więc zawsze łatwiej troszkę.
Obietnica została zrealizowana. Remontowaną szkołę i klasy dla piszących egzamin uczniów przygotowano tak, by nic nie rozpraszało ich uwagi i niczego uczniom w trakcie egzaminu nie brakowało.
Mamy siedemnaście sal lekcyjnych, siedemnaście komisji egzaminacyjnych, zdaje około dwustu uczniów egzamin w tym roku. Wszystko udało się przygotować, wszystko zostało wyczyszczone przez firmę. Dodatkowo jeszcze dzisiaj również prowadziliśmy takie końcowe prace porządkowe.
Remont placówki szkolnej przy ulicy Belzackiej jest w toku. Prace modernizacyjne to przede wszystkim wymiana węzła cieplnego i całego systemu grzewczego instalacji elektrycznej. Prac jest dużo.
Bardzo intensywne prace, prace, które polegają na termomodernizowaniu tego budynku, czyli wymiana zarówno instalacji wodnej, ciepłego ogrzewania, docieplenie ścian zewnętrznych, docieplenie stropodachu, wymiana stolarki okiennej, prace wewnętrzne, prace remontowe.
A jak będzie wyglądała szkoła po remoncie, uczniowie zobaczą to już pierwszego września.
Hala sportowa z boiskiem wielofunkcyjnym o wymiarach dwadzieścia metrów na czterdzieści metrów, wyposażona w strzelnicę laserową. Tak wyglądać będzie nowa hala sportowa. Powstanie ona przy szkole podstawowej numer dziesięć. Dziś na terenie szkoły podstawowej numer dziesięć do dyspozycji uczniów jest boisko asfaltowe. To niebawem się zmieni. W tym miejscu powstanie nowy obiekt sportowy. Dla uczniów dziesiątki oznacza to nową jakość zajęć sportowych.
Mamy małą salę gimnastyczną, więc uczniowie mają gdzie ćwiczyć, natomiast dzięki, dzięki hali będą mogli ćwiczyć o wiele w szerszym zakresie, uprawiać większą ilość sportów, tak. No i to, to jest główna, główna atrakcja. W małej hali parkietowej, no i w małej szczególnie, jednak uprawianie sportów, szczególnie takich zespołowych, jest mocno ograniczone. Natomiast hala takie ograniczenia nam ściąga.
Ale budowa hali nie jest wyłącznie dedykowana uczniom tej szkoły. Takich obiektów sportowych w mieście potrzeba. Pokazują to statystyki wynajęć hal już istniejących.
Nasza baza, która jest w ramach Ośrodka Sportu i Rekreacji, mam tutaj na myśli dwie hale sportowe, jedną przy ulicy Batorego drugą przy ulicy Belzackiej, jak i hala sportowa, która jest administrowana przez szkołę przy ulicy Sienkiewicza, są takimi obiektami często odwiedzanymi. Ta baza jest ba- bardzo obciążona, dlatego też <clears throat> wybudowanie nowej hali sportowej, oczywiście w mniejszym zakresie takiej małej hali na potrzeby szkoły, rozładuje też te sytuacje trudne i zarówno dla klubów sportowych, jak i dla zorganizowanych grup młodzieży szkolnej. Dlatego też będziemy mieli więcej czasu i miejsca, aby przeprowadzać zajęcia, jeszcze raz podkreślam, zarówno realizowane przez kluby sportowe, jak i nasze szkoły.
Hala powstanie przy udziale dofinansowania w kwocie dwóch milionów czterystu dwudziestu tysięcy złotych z programu Olimpia. Aby móc pozyskać dofinansowanie, samorządy musiały wskazać dogodną lokalizację. W przypadku Piotrkowa Trybunalskiego zlokalizowanie hali przy dziesiątce okazało się najlepszym wyborem.
Takie różne sugestie padały i padają, że a może przy jednej szkole czy drugiej, czy to zespół szkół ekonomicznych, czy jeszcze powiedzmy zespół szkół numer jeden. Tam są wybudowane właściwie obiekty sportowe, stosunkowo nowe, nawet niektóre bardzo nowe, na które wydaliśmy niemałe publiczne pieniądze. One są w bardzo dobrym stanie i dzisiaj stawianie tam hali w jednym, drugim czy trzecim miejscu no byłoby co najmniej nierozsądne. Dlatego też staraliśmy wybrać takie, taki teren, który po pierwsze spełnia te warunki, jeżeli chodzi o samą stronę techniczną, ale również jest terenem zdegradowanym, gdzie i tak musielibyśmy jakieś pieniądze i działania, pieniądze wydać i działania poczynić.
Hala będzie miała boisko o wymiarach pola dwadzieścia metrów na czterdzieści metrów. Wraz z zapleczem hali sportowej będzie ona też doposażona mobilną strzelnicą laserową na cztery stanowiska strzeleckie. Hala powinna być gotowa już w przyszłym roku. Ulica Reymonta oraz Jagiellońska na odcinku od ulicy Batorego do Krakowskiego Przedmieścia gotowe po remoncie. Ulice są już udostępniane kierowcom i mieszkańcom osiedla. Na ulicy Jagiellońskiej i ulicy Reymonta wykonano prace demontażowe oraz brukarskie po dwóch stronach modernizowanych ulic. Drogowcy zerwali stare krawężniki oraz płyty chodnikowe, które zostały zastąpione ciągami pieszymi z kostki betonowej. Po sfrezowaniu asfaltu podbudowa drogi została uzupełniona i wylano asfalt. Na ulicach wydzielono miejsca do parkowania, odnowiono chodniki i wprowadzono zabezpieczenia przed przejściami dla pieszych. Obie ulice wyremontowano w ramach modernizacji dwunastu odcinków ulic, na które pozyskano dofinansowanie z programu Polski Ład. Po godzinie trzeciej w nocy w Piotrkowie Trybunalskim na osiedlu przy ulicy Kwiatowej doszło do pożaru drewnianej przybudówki. Wewnątrz znajdował się sześćdziesięciojednolatek. Na ratunek było już za późno, mężczyzna zmarł. O szczegółach młodszy brygadier Wojciech Pawlikowski, zastępca dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Piotrkowie Trybunalskim.
Dziś około godziny trzeciej dwadzieścia do stanowiska kierowania Komendanta Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Piotrkowie Trybunalskim wpłynęło zgłoszenie dotyczące pożaru komórek lokatorskich na ulicy Kwiatowej. Na miejsce zdarzenia zostały zadysponowane trzy zastępy z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Piotrkowie Trybunalskim. Po przybyciu na miejsce zdarzenia strażacy zastali rozwinięty pożar komórek lokatorskich, które przylegały do budynku mieszkalnego. Przystąpili do działań gaśniczych i w trakcie tych działań gaśniczych niestety odnaleziono osobę poszkodowaną. Niestety w wyniku odniesionych obrażeń ta osoba poniosła śmierć na miejscu. Strażacy dosyć szybko i sprawnie uporali się z tym zdarzeniem, bo po niespełna dwóch godzinach działania praktycznie zostały zakończone. W tej chwili policja pod nadzorem prokuratury prowadzi czynności mające na celu ustalenie okoliczności tego zdarzenia, a z naszej strony najbardziej prawdopodobną przyczyną wystąpienia tego pożaru było zaproszenie ognia.
Znów oszuści i znów na ich celowniku osoby starsze. Do emerytów i rencistów trafiają fałszywe es em esy. Zakład Ubezpieczeń Społecznych ostrzega, by nie otwierać podejrzanych linków, nie pobierać załączników niewiadomego pochodzenia.
Masz do odebrania nieodebrane świadczenie z ZUS. Prosimy o jak najszybsze jego otrzymanie, musisz przejść do uzupełnienia strony. To treść es em esa, który trafił do seniorów w ostatnim czasie. ZUS ostrzega. To oszustwo.
Jeden z naszych klientów otrzymał wiadomość S M S, z której wynikało, że ma do odbioru świadczenie z ZUS. Żeby je otrzymać, miał uzupełnić dane, wchodząc w załączony link. Zdecydowanie nie należy klikać w takie linki, ani podawać swoich danych osobowych, loginów czy haseł. Wiadomość S M S nie pochodzi od zusu, a od oszustów, którzy próbują w ten sposób najprawdopodobniej uzyskać dostęp do telefonu i zapisanych w nim informacji albo wyłudzić dane osobowe. Zalecamy zachowanie szczególnej ostrożności w przypadku otrzymania wiadomości o podejrzanej treści, jeżeli pisana jest na przykład łamaną polszczyzną albo dotyczy świadczeń, o które nie wnioskowaliśmy.
W przypadku wątpliwości co do nadawcy otrzymanej korespondencji można skontaktować się z najbliższą placówką ZUS lub Centrum Obsługi Telefonicznej pod numerem dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt szesnaście zero zero lub adresem mailowym cot małpa zus kropka p l.
Już niedługo Dzień Mamy. Na ten dzień wyjątkową akcję organizują piotrkowskie Amazonki ze Stowarzyszenia Amazonek Kamilki. O szczegółach akcji, która rozpocznie się w piątek dwudziestego szóstego maja o godzinie dwunastej w Michałowie przy ulicy Południowej, Wioletta Pabisiak.
W imieniu całego Piotrkowskiego Stowarzyszenia Amazonek Kamilki zapraszam wszystkich mieszkańców Piotrkowa Trybunalskiego Powiatu na naszą akcję Badamy nie tylko mamy. Akcja odbędzie się dwudziestego szóstego maja. Zaczynamy o godzinie dwunastej w Michałowie przy Świetlicy Wiejskiej, siłownia zewnętrzna, e, ulica Południowa.
Przesłanie tej akcji to jest profilaktyka. To jest ważny dzień, święto mamy. Każdy z nas bądź jest mamą, bądź ma swoją mamę, albo czuje się, spełnia się w tej roli mamy. I miło jest dostać jakieś czekoladki, kwiaty, prezenty, o tym wszystkim doskonale wiemy, ale też ważna jest profilaktyka i może w tym dniu warto zadbać właśnie o te mamy, bądź o samą siebie. Zapraszamy na tą profilaktykę. W tym dniu organizujemy właśnie takie spotkanie, gdzie będzie można porozmawiać z psychoonkologiem, z rehabilitantem, będzie można porozmawiać z nami o profilaktyce, nauczyć się samobadania piersi, a później wszyscy razem, zaproszeni, ruszamy na akcję profilaktyczną, czyli marszową, razem z kijkami do Lasu Moszczenickiego. Będzie energetycznie, będzie wesoło, kolorowo. Mamy różne niespodzianki dla Was, również zaproszenia na bezpłatne badania piersi bądź na spotkanie z podologiem. Przypominam, dwudziestego szóstego maja, godzina dwunasta, Michałów, ulica Południowa. Mam nadzieję, że widzimy się tam wszyscy. Serdecznie zapraszamy.
A w piątek wieczorem na wystawę Andrzeja Mariana Bartczaka w Ośrodku Działań Artystycznych zaprasza dyrektor Andrzej Hoffman.
W najbliższy piątek, dwudziestego szóstego maja, bardzo serdecznie Państwa zapraszam do Galerii Ośrodka Działań Artystycznych na ulicy Dąbrowskiego pięć. Na wernisaż wystawy Andrzeja Mariana Bartczaka, prekursora książki artystycznej, twórcy porcelanowej biblioteki, odznaczonego złotym medalem Gloria Artis. W najbliższy piątek o dziewiętnastej autor będzie wśród nas. Serdecznie zapraszam.
To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia magazynu sportowego. Do widzenia.
dwudziestego czwartego maja w kolejnym wydaniu magazynu sportowego w telewizji Piotrków wita się z Państwem Michał Ostaficzuk. Dzisiaj, podobnie jak przed tygodniem, rozpoczniemy od zapasów i świetnej informacji o kolejnym tytule Mistrza Polski Seniorów dla Piotrkowa. Magomed Murat Gadżijew zdobył tytuł Mistrza Polski w stylu wolnym w kategorii wagowej do siedemdziesięciu czterech kilogramów. Podczas zawodów w Krotoszynie zawodnik A K S Piotrków stoczył trzy zwycięskie pojedynki, co ciekawe nie stracił w nich ani jednego punktu technicznego.
W pojedynku finałowym nie dał szans Mateuszowi Nejmanowi, wygrywając cztery do zera. To czwarty w karierze tytuł mistrza Polski dla Gadżijewa i drugi taki sukces zapaśników Atletycznego Klubu Sportowego w ostatnim czasie. Tydzień wcześniej tytuł mistrza Polski w stylu klasycznym, co zresztą pokazywaliśmy w naszej telewizji, wywalczył Mateusz Bernatek. Teraz o tym, że piłkarze ręczni Piotrkowianina utrzymali się w P G N I G Superlidze Szczypiornistów. Nasza drużyna nie zamierzała wdawać się w kalkulacje i zgodnie z zapowiedzią kapitana Piotra Swata przyjechała na mecz ostatniej kolejki do przepięknej hali w Ostrowie Wielkopolskim po zwycięstwo. Cel został zrealizowany, Piotrkowianin bardzo szybko wyszedł na wyraźne prowadzenie pięć do jednego w ósmej minucie, a później cały czas wygrywał różnicą dwóch, trzech bramek. Do szatni zszedł z wynikiem trzynaście dziesięć, a cały mecz zakończył się wygraną naszego zespołu dwadzieścia sześć dwadzieścia dwa. Po siedem bramek zapisali na swoim koncie dwaj Piotrowie, Swat i Jędraszczyk.
Byliśmy przygotowani na taką ewentualność, że musimy patrzeć tylko na siebie i że, że nikt nam nie pomoże. Jesteśmy, jesteśmy w tym sami, także przez cały tydzień trenowaliśmy tak, jakbyśmy byli od razu na straconej pozycji i przyjechaliśmy tutaj po trzy punkty. Był to mecz walki, także nastawienie na pewno przenieśliśmy na parkiet i, i udało się zwyciężyć. Powiedziałbym, że, że cała drużyna dzisiaj dała z siebie maksa, zarówno i, i w obronie, i, i w ataku. Faktycznie pierwszy mecz wyglądał podobnie, zwłaszcza w pierwszej połowie. W drugiej niestety, niestety wtedy wszystko się posypało i, i dzisiaj było najważniejsze zadanie właśnie do tego nie dopuścić i, i, i to wykonaliśmy.
Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że tutaj Ostrovia gra bardzo dobrze u siebie i przy tej wspaniałej publiczności fantastycznie się gra i nam też naprawdę fajnie gra i życzyłbym sobie, żeby każda hala w Polsce tak wyglądała i była tak wypełniona. Ale to, co powiedziałeś, no na pewno, na pewno determinacja, wola walki i od początku zaangażowanie. Fajnie, że to było widać u nas od samego początku, a nie przez nie po piętnastu dwudziestu minutach, tylko od początku wierzyliśmy w to, że tutaj przyjechaliśmy po to, żeby wygrać i żeby, żeby się utrzymać. A tak, no dokładnie, no, mają fajny zespół, fajny sezon Ostrovia i obawialiśmy się bardzo mocno tego spotkania.
To było ostatnie spotkanie dla Bartosza Jureckiego w roli trenera Piotrkowianina, Piotra Jędraszczyka, który przechodzi do Barlinka Industrii Kielce, Kacpra Ligarzewskiego i Adama Pacześnego. Wiadomo także, że do naszego klubu przyjdzie zawodnik Ostrovii Ostrów Wielkopolski Filip Wadowski. Teraz o zapowiadanych odejściach z drużyny piłkarek ręcznych Piotrcovii. Mecz z Zagłębiem Lubin był ostatnim dla Aleksandry Oreszczuk i Magdaleny Drażyk.
Pierwsza z nich zdecydowała się nie przedłużać umowy, a druga rozwiązała swój kontrakt na rok przed końcem jego obowiązywania. Obie, jak zapowiadają, będą trzymały kciuki za Piotrkowię w przyszłym sezonie.
Będę trzymać bardzo mocno kciuki. Zobaczymy, co przyszły sezon pokaże, ale bardzo będę kibicować dziewczynom, całemu zespołowi.
Ja myślę, że teraz wszystko się zmienia generalnie, jakby nie patrzeć, to są duże rotacje w drużynach, więc myślę, że ten przyszły sezon będzie jeszcze ciekawszy niż ten.
Wcześniej już z Piotrkowia odeszła Karolina Jureńczyk, która występować będzie w przyszłym sezonie w mistrzowskim Zagłębiu Lubin. I na koniec magazynu bardzo smutna informacja. Piotrkowska piłka w żałobie. W wieku sześćdziesięciu czterech lat zmarła Jolanta Grzesiuk, prezes Piotrkowskiego Klubu Sportowego Polonia. Stanowisko to piastowała od dwa tysiące piątego roku. Dzięki jej pracy i zaangażowaniu Polonia osiągała coraz lepsze wyniki sportowe, z klasy B awansowała do czwartej ligi. Jolanta Grzesiuk ogromną wagę przywiązywała także do pracy z młodzieżą. Zarządzając klubem podejmowała wiele działań, których celem było podniesienie poziomu szkolenia najmłodszych adeptów futbolu. Zabiegała o to, żeby każde dziecko chcące grać w piłkę znalazło miejsce w drużynach Polonii. Szczególnie dbała o najmłodszych z ubogich rodzin. Na kolejny magazyn sportowy w telewizji Piotrków zapraszam za tydzień.